Cześć, cześć, SnowRunnerzyści, z tej strony RizRox, a dzisiaj w odcinku Boar czterdzieści pięć trzysta osiemnaście, ciężarówka rosyjska, która została dodana w fazie trzeciej e, i której nie trzeba zdobywać. Ale żeby ją mieć w garażu, żeby być jej właścicielem, e, musicie wejść na którąś z map rosyjskich. Może, no, może być Półwysep Kolski, może być Tajmir. No i musicie wskoczyć do garażu na tą mapę. I jak już będziecie w garażu, wtedy wchodzicie w sklep z pojazdami, szukacie sobie Bora, o proszę bardzo, i można go kupić za sto osiemdziesiąt jeden tysięcy dolarów. No i słuchajcie, Bor bardzo ciekawie wygląda, bardzo ciekawa konstrukcja. Ja mam tutaj już go wymaksowanego, wypimpowanego, naklejki ponaklejane, wszystko co się dało to w nim mam. Najmocniejszy silnik S, całkiem mocny, zużycie paliwa no niestety też całkiem spore, pojemność w baku trzysta litrów. Skrzynia biegów, no to zbalansowana skrzynia tuningowa, yy, terenowa i wysoki zakres, zawieszenie standardowe i podwyższone. Yy, wybór opon, jeżeli chodzi o opony, to niestety Bor, słuchajcie, jest dziwna sytuacja z tą ciężarówką, no bo to jest rosyjska ciężarówka, a nie ma opon błotnych, tylko ma terenowe, no co jest dość takim zaskakującym rozwiązaniem w przypadku rosyjskich ciężarówek. Moim zdaniem on powinien dostać wyższe zawieszenie i większe opony, bo ma tutaj ewidentne braki. Wyciągarka, no wiadomo, blokadę dyferencjału oczywiście ma. Snorkel, o dziwo, słuchajcie, nie ma takiego typowo rosyjskiego, takiego, zakrę-, o, takiego zakręconego, tylko to jest taki snorkel typowo amerykański, więc też troszeczkę takie dziwne, bo że, że takie połączenie ma, nie? Jeżeli chodzi o dodatki, no to słuchajcie, można mu zamontować uchwyt na drewno, można nim długie kłody wozić. Serwis można na nim zamontować, można wykrywacz, wibrator sejsmiczny, to dokładnie wibrator sejsmiczny się nazywa, i wysokie siodło. Ja może go zostawię sobie o, no, z tym dodatkiem. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o dodatki, no to ja tutaj mam wstawione, wstawionego grilla, mam zmienione chyba, o ile dobrze pamiętam, reflektory na górze. No i w środku też, o słuchajcie, tu jeszcze mu zmienię, bo miałem, chociaż ten też fajny, ale dam mu Oswalda.
No i słuchajcie, jesteśmy na mojej ulubionej mapie do testów. Zimnogórsk, rosyjska mapa. No i zobaczcie, pierwsza sprawa to tak, żeby włączyć A W D, no to musimy tutaj, no nie możemy jeździć, dużo rosyjskich ciężarówek ma włączony A W D i włączaną blokadę cały czas. Cały czas na blokadzie nie musimy nic przełączać. Tutaj Bor, no i Bor, ja go Borat przesu-, na jednym z live'ów przezwałem go Borat, no i będę od teraz mówić na niego Borat, bo to jest taki troszeczkę właśnie taki, troszkę taki głupkowaty, nie? Bo ma dużą, dużą tą maskę z przodu. No i powiem wam, że on jest bardziej pod amerykańską ciężarówkę mi pasuje niż pod rosyjską, bo nie ma opon błotnych, nie ma jakiegoś super wysokiego zawieszenia. No i w terenie tak sobie radzi, powiem wam, średnio. To nie jest ciężarówka dobra na pół, Półwysep Kolski na przykład. W Kanadzie też będzie miał problemy. W U S A też są takie miejsca, gdzie będzie miał problemy. No i powiem wam, że też no on, to jest dość krótka ciężarówka, ma mocny promień skrętu, to jest w niej fajne, ale jak się jedzie na kierownicy, to jakoś takie miałem wrażenie, że strasznie mocno tak skręca. No i tutaj zobaczcie, z tym ładunkiem serwisowym nawet dość wywrotna jest. Chociaż tutaj przez rzekę powinna dość, dość ładnie przejechać. Ja mu od razu włączę blokadę i włączę mu niski bieg. No i tutaj nie powinno być żadnych problemów. No prezentuje się całkiem, całkiem. Klakson taki znośny, może nic rewelacyjnego, ale znośny. W środku, w środku no widać tak też, no jest ładne, ładnie wykończona, ale nie, nie ma jakiegoś, wiadomo, su-, jakiegoś super, super wykończenia nie ma. Z, z pewnością z wierzchu yy, mi się, powiem wam, że ona mi się podoba, ale przez to, że jako rosyjska ciężarówka nie ma tutaj błotnych opon i wyższego zawieszenia i większych tych opon, bo ona w ogóle małe opony ma, to moim zdaniem to są jej największe bolączki. Yy, no bo tutaj jeżeli weźmiemy tą ciężarówkę do ciągnięcia długich przyczep, no to zdecydowanym faworytem do tego jest Kolob, który ma podwyższone zawieszenie, yy, takie aktywne i ma świetne opony błotne. No i Kolobem, no a poza tym o, o dwa koła więcej, bo on tam ma osiem, jakby nie patrzeć, cztery osie, osiem kół, no to naprawdę jest rewelacyjny. A tutaj, jeżeli chodzi o Borata, no to rzeczywiście mm, on ma tutaj duże braki w tym zakresie.
No i też na takich terenach w Wisconsin czy w Kanadzie, no, no to nawet nie, no nawet, kurczę, no nawet tutaj w Tajmirze będzie miał problemy, bo tym, tym przodem będzie cały czas wadzić. Będzie tam, są takie miejsca, gdzie po prostu y, tym przodem niestety, ale zahaczymy i będzie problem, a jeszcze z długą przyczepą to już w ogóle, więc to jako ciężarówka do ciągnięcia długich przyczep, no z Kolobem nie ma szans. Kolob to jest numer jeden do ciągnięcia tych przyczep, a Bor, no, do, no ten wibrator sejsmiczny to tak naprawdę przyda się do trzech misji w Tajmirze, no i później już nie za bardzo. No ewentualnie ten zestaw serwisowy, który ja teraz mam, osiemset części naprawczych i do tego sześć kół, można tego Bora wykorzystać do mm, na przykład znalezienia jakiejś ciężarówki, do naprawienia jej, no tak, z pewnością, ale do robienia kontraktów z drewnem na przykład, no nie polecam za bardzo. Dobra, słuchajcie, na pewno wiecie, a jak nie wiecie, to zaraz zobaczycie, że ja w tym miejscu bardzo lubię testować pojazdy, bo tutaj no jest bardzo fajne połączenie takiego błota, z, no, no powiem tak, no, na każdym filmie zresztą mówię, że jeżeli w tym miejscu Bor sobie, Borat sobie poradzi, no to będzie znaczyło, że całkiem, całkiem nieźle sobie radzi w błocie, ale, ale podejrzewam, że nie będzie tutaj rewelacji. No tak jak myślałem, rewelacji nie ma, ale jest całkiem pozytywnie. Przejazd tutaj całkiem, mimo że nie ma opon błotnych, to całkiem pozytywny ten przejazd był. No powiem Wam, że jeżeli Borat w następnym patchu dostanie upgrade, wyższe zawieszenie i większe błotne opony, to będzie ciężarówka, którą na pewno będę e, częściej wykorzystywać. <laughs> Ciężarówka, którą będę wykorzystywać, bo w tej chwili on stoi, tak prawdę mówiąc, bardzo mało używany. E, ja nim na live'ie, dwa live'y temu jechałem z cysterną, no i strasznie pod górkę się męczył z tą cysterną. No i tam też pisa, pisali yy, widzowie niektórzy, że no niestety no nie radzi sobie. No i to jest taka ciężarówka, która w tej chwili sobie na trudnych terenach nie radzi. Mi się ona podoba, ale do ciężkich zadań zdecydowanie Kolob, a nie Borat. Dobra, słuchajcie, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia na live'ie. Z tej strony RizRox. Do zobaczyska. Cześć.